Teraz kilka słów, bo nauczanie ma być po mszy świętej, tak mnie poinstruował ksiądz Łukasz. Więc po mszy świętej może skupimy się na tym pierwszym czytaniu, które jest przepiękne, jest głęboko kerygmatyczne. Natomiast teraz, jeśli pozwolicie, taka jedna refleksja dotycząca Ewangelii. Czytamy szósty rozdział świętego Jana. Bardzo ważny rozdział, który, w którym Chrystus zapowiada Eucharystię. Mówi o sobie jako o chlebie. Ten rozdział, myślę, jest głęboko związany z rozdziałem czwartym Janowej Ewangelii. W czwartym rozdziale Pan Jezus rozmawia z Samarytanką. Więc w czwartym rozdziale rozmawia z, z człowiekiem o, o tym, że człowiek potrzebuje napoju. Samarytanka przychodzi, żeby czerpać wodę ze studni. I Chrystus mówi, każdy, kto będzie pił tę wodę, będzie potrzebował czerpać znowu. Ale jeśli będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie już pragnął na wieki. I co więcej, ta woda stanie się w nim źródłem wody wytryskującej na życie wieczne. To jest czwarty rozdział, kiedy jest mowa o wodzie. Natomiast szósty rozdział mówi o chlebie. I znów jest ta sama historia. Ludzie przyszli do Jezusa, bo byli głodni i dał im chleba. Nasycił ich, rozmnożył chleb. Jedli wszyscy do sytości. Zostało jeszcze z tego dwanaście koszy pełnych ułomków. Ale po tym znaku mówi do nich, ten chleb was nie nasyci. Kto jadł ten chleb, będzie znowu łaknął. Ale jeśli będziecie jeść chleb, który daje wam Ojciec, nie będziecie łaknąć na wieki. I te dwie Ewangelie się schodzą w ostatnim zdaniu dzisiejszym. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, bo dostanie chleb, nie będzie już głodny. A kto we mnie wierzy, nigdy nie będzie pragnął, bo dostanie wodę. Więc Nie będzie miał już pragnienia. Jego pragnienie zostanie zaspokojone, tak też jak jego głód. Nie? Chrystus nasz głód zaspokaja chlebem i nasze pragnienie zaspo- zaspokaja wodą. Nie? Chlebem jest On sam, wodą jest Duch Święty. Tak sobie pomyślałem, <laughs> nie, że człowiek nawet jak nic nie je, to, no to przynajmniej je chleb i wodę. Nawet jak się powstrzymuje od wszystkiego, to jednak ma takie poczucie, że nie potrafi żyć bez chleba i wody. Nie? I to jest dokładnie to samo w naszym życiu z Bogiem. Ojciec daje nam chleb i daje nam wodę. Daje nam Jezusa Chrystusa w chlebie i daje nam wodę, którą jest Duch Święty. Potrzebujemy jednego i drugiego. Nie wiem, pamiętacie Trójcę Rublowa? Nie? Która, obraz, który mówi, że Ojciec ma dwie ręce. Bóg Ojciec wychodzi do nas, nie? I działa dwoma rękami. Jedną ręką jest Syn, drugą ręką jest Duch Święty. My potrzebujemy otwarcia na ich, na nich obydwu, na chleb i na wodę. Myślę, Seminarium Odnowy Wiary to akurat bardzo dobrze nam uświadamia, jak bardzo potrzebujemy chleba i wody, jak potrzebujemy Jezusa Chrystusa, ale też potrzebujemy bardzo Ducha Świętego. To jest to, do czego nas prowadzi Kościół teraz w tym czasie wielkanocnym, który nie jest nam dany po to, żebyśmy sobie odpoczęli po poście, tylko żebyśmy się otwarli na dar Pięćdziesiątnicy. Przeżyliśmy wiele, ufam, w, w czas paschalny, w Triduum Paschalne. Bardzo byliśmy skoncentrowani na Chrystusie i, i na Nim jako na tym pierwszym pocieszycielu, którego dał nam Ojciec, na Nim jako na naszym Odkupicielu, jako na dawcy życia, jako na tym, który nas wyzwala. Nie? Ale teraz Jezus sam nas prowadzi do tego daru Ducha Świętego, bo dopiero w Duchu Świętym całe dzieło Chrystusowe my możemy przyjąć. Nie? Tak jak człowiek potrzebuje, żeby przetrawić, potrzebuje przepić. Nie? <laughs> Nie. Duch Święty jest tym, który pomaga nam przetrawić wszystko to, co otrzymujemy w Jezusie Chrystusie od Ojca.
To właściwie w Duchu Świętym możemy dopiero to przyjąć wewnętrznie. Tu jest dzisiaj taki bardzo szczegół, do którego jeszcze wrócę po, po, po mszy świętej. W pierwszym czytaniu pierwsze zdanie. Nie? Szczepan mówi do ludzi, do ludu, do starszych, do uczonych, twardego karku i opornych serc i uszu. Dosłownie święty Łukasz napisał, jakby dosłownie tłumaczyć ten tekst, to jest twardego karku i nieobrzezanych serc i uszu. Nieobrzezanych serc i uszu. Nie? Czyli mają obrzezane ciało, zewnętrznie należą do Boga, zewnętrznie są ludźmi przymierza. Cała ta historia o tym mówi, upominają się o świątynię, uważają Szczepana za bluźniercę, nie? Są niby bardzo religijni, ale on ich bardzo głęboko trafia, jak mówi, że są nieobrzezani w sercu i w uszach. Nie? Czyli owszem, są ludem przymierza na zewnątrz, ale przymierze nie ma nic wspólnego, nie ma wpływu na to, w jaki sposób słuchają słowa i nie ma żadnego wpływu na ich wnętrze. I tego się nie da zrobić nożem. Serca nie da się obrzezać nożem. To jest właśnie dzieło Ducha Świętego, nie? Duch nas obrzezuje w naszych sercach. Duch jest też tym, który nas uczy słuchać. Dlatego mówię, potrzebujemy i chleba, i wody. Dobrze jest czytać razem ten, te dwa rozdziały Ewangelii Janowej. Nie? Rozdział czwarty i rozdział szósty. Nie? My potrzebujemy modlitwy do Ducha Świętego. Ile razy przystępujemy do Eucharystii. Potrzebujemy modlitwy do Ducha, żeby nam pomagał, nie? Wprowadzić ten chleb eucharystyczny do serca, do samego wnętrza, żeby, żeby Duch dokonywał w nas wewnętrznej przemiany, byśmy się stawali tym, co przyjmujemy, byśmy się stawali tym, co spożywamy. Nie? I tak samo potrzebujemy bardzo Ducha Świętego, kiedy słuchamy Słowa. To też jest Jezus Chrystus wcielony w Słowie. Ale to Duch obrzezuje nam uszy po to, żebyśmy to Słowo, nie, zjedli rzeczywiście. To Słowo, którym jest Chrystus, żebyśmy je zjedli. Nie, nie tylko, żeby się, nie wiem, dotarły do naszych uszu i się od nich odbiły albo przeleciały na drugą stronę, tylko żebyśmy je zjedli. No, Duch wprowadza to Słowo znowu do naszego serca, ale przez to, że otwiera nam uszy.
To ogromnie ważne. Duch jest tym, który działa w naszych wnętrzach. Nie? Bez Ducha Świętego wszystkie dary Boże pozostają gdzieś w nas zewnętrzne. Nawet te największe, łącznie z darem, jakim jest Jezus Chrystus dany nam przez Ojca na pokarm. Nie? Potrzebujemy wody, dzięki której ten pokarm możemy spożyć. Chleb i woda. Jedno i drugie. Dwie ręce Boga. Dwa wielkie dary Boże. Nie? Potrzebne nam zawsze. Nie? Ciąg dalszy po mszy świętej.